Byliśmy na poziomie O N Z, teraz troszeczkę bardziej lokalnie chciałabym powiedzieć o Stanach Zjednoczonych, ale nie jako o państwie, jak bardzo często chcemy to, chcemy dyskutować o tym temacie, ale o poszczególnych stanach, ponieważ ostatnio mamy do czynienia z... Na gruncie U S A mamy do czynienia z pewną zmianą nie tylko podejścia do samych narkotyków, ale w ogóle od strony formalnej sposobu rozwiązywania tego problemu, ponieważ do tej pory jednolita polityka, która była de facto koordynowana przez rząd federalny, jest zastępowana takimi poszczególnymi przez ustawodawców poszczególnych stanów, a ich autorskimi rozwiązaniami, które raczej idą w stronę liberalizacji, natomiast w bardzo różnym stopniu, co daje nam, jako obserwatorom tego procesu, moim zdaniem bardzo unikalną szansę, żeby patrzeć na te Stany jak na pewne laboratoria. To jest koncept w Stanach Zjednoczonych bardzo często podnoszony. Stany są laboratoriami pewnych idei i rozwiązań, które na szczeblu lokalnym pozwalają nam sprawdzić, jak dany pomysł działa, a dzięki temu później on może się upowszechniać, a w efekcie bardzo często staje się rozwiązaniem ogólnokrajowym w kontekście Stanów Zjednoczonych, a w kontekście konwencji O N Z może zostać zaakceptowany przez społeczność międzynarodową. W tytule mojej prezentacji jest próba ekonomicznej analizy zmian. Ekonomicznej analizy, ponieważ ja chciałabym sięgnąć po argumenty z dziedziny ekonomicznej analizy prawa. Jest to zresztą też koncept amerykański i w kontekście tej dyskusji, która się wywiązała przed moim wystąpieniem, uważam, że bardzo pomocny, ponieważ ja nie zamierzam się w swoim referacie odwoływać i też nie uważam, że jest to, że argumenty aksjologiczne jakkolwiek mnie mogą przekonywać i Państwa również, nie sądzę, żeby one do szerszej debaty wnosiły zbyt wiele, ponieważ nie widzę szansy, żebyśmy jako społeczeństwo zgodzili się co do tego, co jest dobre, złe, sprawiedliwe, właściwe. Natomiast podejście ekonomiczne do prawa jako systemu, czy narzędzia, jakie reguluje nasze życie społeczne, daje nam bardzo szeroki zakres argumentów, które są w ogóle niezwiązane z jakąkolwiek aksjologią czy światopoglądem. Znaczy, to jest matematyka. Ona pokazuje, co działa, co jest e, efektywne, co zwiększa, no, można powiedzieć, dobrobyt, maksymalizuje dobrobyt, a, a co nas więcej kosztuje. E, nie wiem, czy to się... A, uda się, tak. A, więc e, przedstawiciele ekonomicznej analizy prawa to są to najczęściej a, prawnicy i ekonomiści w jednym, a, i oni stosują narzędzia z dziedziny ekonomii, nauk społecznych, po to, żeby dążyć właśnie do maksymalizacji. Ten dobrobyt jest w nawiasie, jako że bardzo często nie chodzi tylko i wyłącznie o wartości pieniężne, natomiast mm, mają one, znaczy ograniczenie tego rozumowania do, do pieniędzy ma jedną podstawową zaletę, znaczy one są mierzalne e, i pozwalają obiektywnie wymierzyć pewne efekty. E, nie wiem, szczęśliwość, e, dobre samopoczucie, jakkolwiek bardzo ważne z perspektywy naszych rządzących czy nas jako społeczeństwa, nie dają się zmierzyć po prostu. Natomiast mierząc dobrobyt, e, P K B, dajemy jakoś radę u-, wpasować efekt nasz przyjmowanych rozwiązań na jakąś skalę. No i co do zasady, taka ekonomiczna analiza prawa powinna być raczej indyferentna moralnie, znaczy nie opieramy się o to, co jest sprawiedliwe, dobre, tylko rozmawiamy o konkretach. Pominę cały fragment o tym, jak wyglądało, wyglądała słynna War on Drugs w Stanach. Przez ostatnie no, czterdzieści lat to tak nasilona. Jak widać, już nie dzisiaj i nie wczoraj głosy krytyki ze strony najpoważniejszych polityków w Stanach zostały wygłoszone. To jest fragment z przemówienia obecnego prezydenta, wtedy jeszcze nie, z Northwestern University, który uznał, że ta wojna z narkotykami jest kompletną porażką i trzeba natychmiast wręcz wprowadzić zmiany. Niestety, no, jak wiemy, nie, znaczy słowa nie zostały <laughs> przełożone na czyny, e, przynajmniej nie od razu, chociaż, tak jak e, tutaj e, moja przedmówczyni wspomniała, pewne jaskółki e, pojawiają się dzisiaj i, i być może te, e, te słowa staną się jakąś przepowiednią na przyszłość. E, No tak, takie krótkie podsumowanie w liczbach e, tego, jak, e, jakie skutki Stanom Zjednoczonym przyniosła wojna z narkotykami. E, w Stanach Zjednoczonych mieszka około pięć procent populacji światowej, natomiast dwadzieścia procent światowej populacji więzienia, e, wie, znaczy osadzonych w więzieniach. E, nawet sami Amerykanie mówią o swoim kraju, że jest to największe więzienie świata. E, jeszcze więcej procent e, osób, e, znaczy obywateli amerykańskich jest poddawanych jakiejś formie dozoru, czy to elektronicznego, czy, e, czy kontroli. Przez ostatnie czterdzieści lat o ponad czterysta procent wzrosła populacja osadzonych w więzieniach, co wiąże się nie tylko z kosztami utrzymywania tych osób w więzieniu, ale wiąże się też z ogromnymi kosztami społecznymi, które są bardzo ciężkie do skalkulowania. Znaczy to są utracone dochody, to są rozbite rodziny, to są um, Lokalne społeczności, które e, jakby są zubażane przez to, że, że ci ludzie trafiają do e, więzień i to są kolejni przestępcy, którzy są generowani. Znaczy, e, to jest pewna e, prawidłowość, że jeżeli e, ktoś z rodziny, ze społeczności trafia do więzienia, znaczy to, to powoduje szeroką gamę problemów, która później może e, bardzo często rez-, e, jej rezultatem jest to, że jednak przestępczość w danej e, społeczności wzrasta. A warto powiedzieć, że bardzo wiele z tych osób, które kryją się pod tymi czterysta, pod tą liczbą czterysta procent, e, to osoby zatrzymane czy osadzone jedynie za posiadanie, bardzo często tylko i wyłącznie marihuany. Na, znaczy jest wiele przyczyn, między innymi system tak zwanych mandatory minimums, który, od którego się teraz powoli w Stanach odchodzi, czyli system, który blokował e, sędziego orzekającego w sprawach o przestępstwa narkotykowe, nakazując mu, e, mu skazywanie e, sprawców tego typu czynów na często bardzo wysokie, wieloletnie kary e, więzienia. Więc tak naprawdę pozbawiono tutaj sędziów e, tej dyskrecjonalnej władzy e, na rzecz tego, żeby, e, żeby odgórnie regulować. No właśnie, więc co, e, jaka była odpowiedź poszczególnych stanów? Znaczy zasadniczo wydaje mi się, że można dla dużego uproszczenia e, wskazać takie trzy modele, które funkc- obecnie się w zasadzie są w trakcie klarowania się i wykształcania. Mianowicie pierwsza grupa to są stany raczej zachowawcze, konserwatywne, które utrzymują dotychczasową politykę, raczej dając, dając pierwszeństwo karom pozbawienia wolności nawet za niezbyt poważne przestępstwa związane z narkotykami. Druga grupa to jest grupa stanów, które zalegalizowały tak zwaną medyczną marihuanę oraz pochodne. Bardzo często w ramach tej reformy, a w ramach tej legalizacji dochodzi albo do dekryminalizacji posiadania niewielkich ilości, albo do znaczącego obniżenia sankcji za posiadanie czy inne czyny, ale wo- tylko i wyłącznie wobec tak zwanych non-violent offenders, czyli ci sprawcy nie mogą stosować przemocy. To jest dość zrozumiałe jakby i chyba nie muszę się tutaj mm, długo rozwodzić nad tym, dlaczego tak właśnie jest ten system skrojony. Trzecia grupa, czyli te najbardziej liberalne, Stanów jest kilka, które zalegalizowały marihuanę do użytku rekreacyjnego, tak zwanego. Więc to są takie trzy modele, które oczywiście bardzo się różnią. Znaczy każdy stan e, projektując swoje przepisy, przyjmuje własne normy tego, ile można posiadać, ile krzaków można uprawiać, e, jakie są e, restrykcje i co wpływa ewentualnie na wysokość potencjalnej kary. A, tu była poglądowa mapka. Okej, ale jakby do meritum. Dlaczego? Znaczy, co może stanowić nasz argument w takiej racjonalnej debacie na temat tego, czy, czy w ogóle ta liberalizacja ma sens? Znaczy, na bardzo ogólnym poziomie ja bym chciała wskazać dwie grupy e, tych argumentów. Pierwsze to jest taki argument aksjologiczny, ale nie nakierowany na to, czy narkotyki są złe, czy dobre. E, ponieważ to już jakby przerabiamy od wielu, wielu lat i jakoś ta dyskusja nie posunęła nas za bardzo jako e, społeczności do przodu, ale trzeba sobie przede wszystkim uświadomić, że wszyscy chcemy być bezpieczni, jasne, ale to nas kosztuje. E, naszą wolność, prywatność, to jest bardzo wiele e, istotnych dla nas, szczególnie jako społeczeństw e, zachodnich, demokratycznych wartości, e, które są związane, więc jakby ustanawianie celu, to co pani powiedziała, znaczy możemy teoretycznie ustanowić cel w postaci świata wolnego od e, narkotyków, ale e, jednocześnie trzeba sobie uświadomić, że to nie będzie świat wolny, znaczy eliminacja pewnych zjawisk ze społeczeństwa nieuchronnie wiąże się z bardzo nasiloną kontrolą, co zresztą świetnie widać na przykładzie Stanów Zjednoczonych i rozrostu aparatu egzekucji, powiedzmy, tych zakazów, to znaczy nawet lokalne jednostki policyjne są uzbrajane w sprzęt, który jeszcze dwadzieścia lat temu był do dyspozycji tylko jednostek antyterrorystycznych. Wręcz znam nawet przypadki, gdzie miasta około, nie wiem, stu do dwustu tysięcy mieszkańców nabywały czołgi, bo tak bardzo chciały walczyć, ale co ważniejsze, ekonomia. Znaczy okazuje się, i to na przykładzie Stanów Zjednoczonych bardzo dobrze widać, że liberalizacja się opłaca. Opłaca się nie grupom przestępczym, nie e, dealerom, ale opłaca się społeczeństwu. Czy y, liberalizacja przepisów w e, bardzo wielu stanach, e, znaczy w tych stanach, które się na to zdecydowały, przyniosła realne oszczędności, z jednej strony oszczędności dla budżetu, e, z drugiej strony nie przyniosła wcale gwałtownego wzrostu wydatków na opiekę zdrowotną czy, e, czy jakieś inne koszty związane z zażywaniem narkotyków. Na przykład Kalifornia, aha, to miał być przykład, który ma pokazać, jak kompleksowo podchodzą Amerykanie do regulacji. Znaczy, właśnie legalizacja nie oznacza kompletnej e, wolności w tym, jak będziemy korzystać z narkotyków, natomiast e, Mm, ustawodawca w Kalifornii zdecydował się na bardzo dokładne dookreślenie tego, gdzie, jak, e, ile można narkotyków posiadać. E, bardzo ważny jest też cel, e, w jakim się te narkotyki posiada, to znaczy nie, nie można sobie dealować na ulicy. E, jest stworzona dokładna klasyfikacja w oparciu o medyczne e, dane dotyczące szkodliwości. Akurat marihuana jest w grupie pierwszej, czyli najmniej e, szkodliwej. Od tego bezpośrednio są e, uzależnione sankcje i wskazuje się, że nawet odległość, od, znaczy wskazuje się nawet określoną odległość od szkoły, w której nie można posiadać narkotyków. Podobnie jest z bronią w Stanach. Więc narkotyki są traktowane nadal jako coś niebezpiecznego, tak samo jak broń, ale po prostu przyjmuje się ich istnienie i funkcjonowanie w społeczeństwie, nakładając na nie pewne restrykcje. No właśnie, i tutaj e, przechodzimy do tego, że nie tylko poszczególne stany, ale również i rząd federalny zaczyna zauważać powoli to, że liberalizacja się wszystkim opłaca. E, to jest fragment z dokumentu pod tytułem National Drug Control Strategy, który został wydany w dwa tysiące czternastym roku przez Biały Dom. E, to tylko taki e, kawałek matematyki właśnie. E, badania pokazały, że każdy dolar zainwestowany w profilaktykę e, m, szkolną dokładnie, e, ma potencjał, żeby zaoszczędzić nawet osiemnaście dolarów wydanych później na opiekę i na e, zwalczanie problemów związanych z narkotykami. I tak, znaczy ja polecam ten dokument, jeżeli są Państwo zainteresowani, tam jest bardzo wiele tego typu przykładów, że po prostu programy profilaktyki, programy leczenia, programy udostępniania sterylnych igieł, opieki zdrowotnej, one się po prostu zwyczajnie opłacają i przynoszą dużo lepsze efekty niż e, m, zamykanie e, ludzi uzależnionych do e, więzień. No i tak, e, krótkie e, wnioski, żeby nie przedłużać mojego wystąpienia. Na pewno jest tak, że w naszej polityce narkotykowej nie może być jednego celu. Znaczy, jeżeli ktoś e, chce mówić o tym, że będziemy realizować tylko i wyłącznie jeden cel, to jest to moim osobistym zdaniem utopia. To znaczy, te cele trzeba zróżnicować. Oczywiście ograniczenie e, negatywnego wpływu narkotyków to jest jedno, ale musimy pamiętać też właśnie o poszanowaniu praw człowieka, o poszanowaniu naszej wolności, która, czy to się komuś podoba, czy nie, obejmuje również wolność do szkodzenia samemu sobie. E, musi być zachowana pewna, e, pewien balans pomiędzy e, tym jakby dbałością o obywateli, a obciążeniem, jak, a obciążeniem jak, z jakim to się wiąże dla społeczeństwa. Trzeba też pamiętać, że istnieje cały szereg kar i środków karnych innych niż kara pozbawienia wolności, a, które mogą być równie dotkliwe, a jednocześnie nie wpływać tak negatywnie na perspektywy życiowe, szczególnie młodych ludzi, bo to tak naprawdę jest najliczniejsza grupa wśród skazywanych i zatrzymywanych za przestępstwa narkotykowe. Są to kary które naprawdę mogą być dolegliwe, ale również edukujące i resocjalizujące, czego no niestety, ale chyba nikt z nas nie odważy się przekonywać reszty, że pobyt w więzieniu, czy to w Rosji, czy w Polsce, czy w Stanach Zjednoczonych ma wpływ resocjalizujący na kogokolwiek. E, Właśnie, koszty tych kar, znaczy mm, jakby zasądzając karę należy mieć na uwadze jej wpływ globalny w rozumieniu nie tylko danej jednostki, ale również całej społeczności, w której ona funkcjonuje. Moim zdaniem nie da się tego oderwać od siebie, a koszty należy analizować nie tylko w perspektywie dwóch, trzech, czterech, dziesięciu lat, które ta osoba spędzi bądź nie spędzi w więzieniu, ale właśnie w dłuższej perspektywie. Wracając jeszcze do mojej pierwszej myśli. Tutaj jakby przedstawiłam tylko kilka argumentów, które właśnie moim zdaniem mogą być e, pomocne do tego, żeby przekonywać os- ludzi tak naprawdę, e, którzy myślą o narkotykach jako o po prostu czymś złym, a jak coś jest złe, to trzeba z tym walczyć. Znaczy ja się z tym spierać nie zamierzam, natomiast e, pytanie jest, jakim kosztem i jak. E, moim zdaniem e, ekonomiczna analiza prawa e, i badania empiryczne, które są przeprowadzane, których wyniki e, znamy i coraz lep- mamy coraz większą wiedzę, wskazują jednoznacznie na to, że e, koncepcja, którą mieliśmy do tej pory e, jako świat na walkę z narkotykami, jest nieefektywna, a mamy inne drogi, które w zasadzie służą podobnemu celowi, to znaczy minimalizacji negatywnych wpływów, natomiast są dużo bardziej efektywne, tańsze i wiążą się z mniejszymi kosztami społecznymi. I zachęcam do e, używania matematyki i ekonomii w walce <laughs> o zmiany. Dziękuję bardzo za uwagę.
Pytania z sali?
Ja się zastanawiam, czy ta ekonomiczna analiza na przykład nie bierze pod uwagę właśnie takich matematycznych kalkulacji, ale na przykład wiadomo, że lobby farmaceutyczne w Stanach jest tak ogromne i domyślam się, że ta ekonomiczna analiza im się wtedy kalkuluje, że dla nich jak najmniej opłacalne jednak byłoby legalizacja niektórych tutaj właśnie środków.
Mhm.
W związku z tym no, taka, jeżeli coś, jeżeli tak jak w tym przypadku mamy taką dosyć obyczajową kwestię, czy te narkotyki są złe, czy nie, a mimo tego, nie wiedząc tak naprawdę, czy są złe, czy nie, to depenalizujemy i delegalizujemy akurat w tym wypadku, no to chyba istnieje takie pytanie, że ktoś jednak, kto, komuś się to opłaca, tak? Ta ekonomiczna analiza prawna.
Oczywiście. Znaczy, po pierwsze ekonomia, tak? Znaczy, ten zakaz nie wziął się z niczego. Ja o tym nie powiedziałam, ale w ogóle w Stanach Zjednoczonych takim argumentem podnoszonym też w dyskusji o legalizacji jest e, no powiedzmy otwarcie, rasistowskie pochodzenie wielu regulacji dotyczących narkotyków, ponieważ one w poszczególnych stanach, ja nie mówię, że jakby globalnie, ale w poszczególnych stanach, szczególnie na południu, jeszcze na początku dwudziestego wieku, narkotyki, szczególnie te naturalne, były wszystkie oczywiście legalne. W aptekach można było sobie dostać różne specyfiki, natomiast podział był taki. Biali palili tytoń i pili alkohol, natomiast niewolnicy i ich potomkowie przywozili sobie swoje roślinki. I po prostu trzeba było zabronić czegoś, co... Znaczy ja nie chcę, nie jestem aż takim ekspertem od historii prawa w Stanach Zjednoczonych, żeby jakby wypowiedzieć się realnie, czy ja się z tą koncepcją zgadzam, czy nie, natomiast to jest argument podnoszony. Ja jak najbardziej e, uważam, że zaka- te zakazy, które mamy dzisiaj, one też są efektem pewnej sytuacji politycznej, e, ekonomicznej czy społecznej e, i, i nie wzięły się gdzieś z sufitu, tylko właśnie e, lobby chociażby e, przemysłu farmaceutycznego ma duży udział w tym, e, żeby takie zakazy utrzymywać. Natomiast pytanie jest, czy my jako społeczeństwo jesteśmy w stanie taką e, dogłębną analizę przeprowadzić i przekalkulować, co nam jako e, obywatelom się opłaca. E, a drugie pytanie, i to już jest kwestia polityczna bardzo, czy jesteśmy w stanie, znając odpowiedź na to, czy nam się to opłaca i co nam się de facto opłaca, e, w sensie jaki zakres liberalizacji, czy jesteśmy w stanie politycznie to e, przepchnąć przez parlament, e, czy kongres, czy, czy e, jakkolwiek by to nazwać. To, ale to już jest kwestia polityki, nie, nie jakieś...
Tak, jeszcze tylko napomnę, jeżeli się nie mylę, to chyba Stany Zjednoczone są jakby właścicielem największej ilości patentów też dotyczącej medycznej marihuany, co może mówić o tym, że jednak ta ekonomiczna analiza się zbliża, tylko czekają na ten moment, kiedy już nie będą mogli wytrzymać tej presji, tak, społeczeństwa.
To jest... Z drugiej strony to przy założeniu, że chcemy tej legalizacji, tak, i że to nam się opłaca, to e, właśnie zaprzęgnięcie troszeczkę tego przemysłu, który do tej pory blokował te kroki, czy ja nie mówię, że to jest dobre, znaczy zawsze jeżeli mamy do czynienia z wielkim przemysłem, szczególnie farmaceutycznym, to pojawia się wiele e, pytań natury etycznej, natomiast e, na pewno może to być e, jakby usunięcie kolejnej przeszkody, tak? Jeżeli pojawiają się takie patenty, ktoś wie, że będzie na tym zarabiał. Ja nie mówię, że to jest dobre, ale to może nas zbliżać do pewnych rozwiązań.
Czy ja mogę tylko słowo komentarza dodać? Siedzę w temacie już ileś lat i z moich doświadczeń wynika, że w Polsce argumenty ekonomiczne słabo się sprzedają, szczerze mówiąc. Nie przekonuje to większości osób.
E, niestety...
W Stanach Zjednoczonych faktycznie tam to trafia na podatny grunt, bo to jest kraj z natury kapitalistyczny.
Tak.
Czy oni rozumieją to?
Więc oni...
Znaczy oni też są bardzo różnorodni, to znaczy muszą szukać wspólnego języka, a ekonomia działa.
Więc e, tak, ale jakby wydaje mi się, że u nas generalnie dominuje takie podejście, że kto będzie za to wszystko płacił. Praktyczne wyliczenia pokazują, że to na przykład palący dokładają do niepalących i płacą za ich leczenie, a nie na odwrót, bo takie są proporcje kosztów akcyzy do kosztów leczenia. Natomiast
Powiem tak, ja sobie zdaję sprawę, że ekonomiczna analiza prawa, czy w, znaczy ja się akurat zajmuję prawem i, i, i karą trochę się interesuję, e, więc dla mnie to jest na tym, na tym polu e, przydatne.
no.
Ja sobie zdaję sprawę, że to się słabo sprzedaje, ale właśnie po to jakby przyszłam do Państwa i o tym mówię, żeby się może troszeczkę bardziej zaczęło sprzedawać.
Znaczy, z mojego doświadczenia to dobrze przekonuje przekonanych, z nieprzekonanymi trochę gorzej.
Znaczy, e, mm. Znaczy, ja mam szczerą nadzieję, że y, to się zmieni, bo mnie to przekonuje.
<laughs> Ale to moja opinia.
E, ale <laughs> może jestem idealistką.
To jest kwestia dopasowywania argumentów i to nie wcale nie w fałszywy sposób do odbiorców. Jeżeli rozmawiam z ludźmi starszymi, jak na przykład coraz większe poparcie dla legalizacji marihuany w Stanach Zjednoczonych w dużej mierze wynika z rozpropagowania medycznej marihuany. I jeżeli siedemdziesięcioletnia pani ma koleżankę, która miała straszny reumatyzm i na te bóle reumatyczne marihuana pomogła, to ona automatycznie, przedsiębiorca zwrócił uwagę na właśnie aspekt, będą mogły zostać przekierowane na inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
Nie, nie, nie neguję, tylko mówię, tak powiem. <laughs>
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.